Prawdopodobnie już zawsze będę jednym z gości, który nie widzi w FIFA 17 żadnej nadzwyczajnej gry, ale co do jednego w pełni się z wami zgadzam, a mianowicie, tak jak większość z was, myślę, że FIFA 18 to była najlepsza FIFA wydana na przestrzeni ostatnich 5 lat. Przede wszystkim jej cykl życia przebiegał w miarę gładko w porównaniu do innych odsłon, a do tego była to gra dość zbalansowana w swoim gameplayu, w którym działało wszystko po trochu, z wyjątkiem Drivena, będącego 3 razy skuteczniejszym od całej reszty, z tym, że to także nie było tak drażniące jak na przykład ubiegłoroczny El Tornado plus Volley, bowiem Driveny są zagraniami, które często oglądamy w rzeczywistości, no a takie El Tornado raczej nie. W każdym razie, zaglądając do FIFA 18, muszę przyznać, że jestem zaskoczony, jak dobrze trzyma się ta gra. Przede wszystkim nawet teraz na Xboxie jest tutaj ponad 20 tysięcy kart, a jak się okazało, tak jak w 16 nie działają już sezony online, no mimo tego zainteresowanie tą produkcją jest całkiem spore. I chociaż na rynku nie da się znaleźć ikon, to nawet w Premier League bez problemu znajdziemy wiele ciekawych kart, no ale co też ważne, znajdziemy wciąż działający dodatek Mistrzostw Świata, który, co nie da się ukryć, bardzo wam się spodobał, no ale w sumie ja także nie najgorzej się przy nim bawiłem, a wręcz nawet taki paczkowy przegryw jak ja dał radę skompletować w nim wszystkie karty ikon, no a do tego Cristiano Ronaldo, więc mój skład wygląda tutaj całkiem przyzwoicie, aczkolwiek nie byłem w stanie obecnie w żaden sposób go rozbudować, bowiem nie mam tutaj już żadnych monet, więc przepaliłem jakiś chłam z klubu, by zrobić SBC o 3 karty z Europy i jak się okazało, było ono dla mnie całkiem szczęśliwe, przy czym w taki właśnie sposób dochodzimy do kolejnego plusika FIFA 18, którym są animacje paczek, bowiem w jednej z ostatnich ankiet na rzeźnikach również uznaliście, że do tej pory to właśnie animacje z FIFA 18 były najlepsze. Ta gra była oczywiście pełna błędów, tak jak każda FIFA, ale jednak na pewno bawiła lepiej od FIFA 20. Ostatecznie tak wygląda tutaj mój finalny skład, na który w większości zarobiłem bardzo ciężkim handlem. I nie da się ukryć, że ta ekipa jest konkretna, bowiem praktycznie wszystkie te karty wstrzeliły się w metę. No i przede wszystkim to tutaj pojawili się wybitni Auri i jeszcze lepszy Ronaldo Nazario. Więc sprawdźmy teraz, jak odnajdują się oni w grze po niemalże 3 latach od jej premiery. No oczywiście w meczu towarzyskim, no bo nic innego nie da się tutaj zagrać. Let's go! Zgaduję w ciemno, że mój przeciwnik ma Szewczenko, Laudrupa, Desailly'ego i Van der Sara. No proszę bardzo, ależ ja się znam, jestem niesamowitym jasnowidzem, no ale z tego co tu widzę, to oprócz tego same wypożyczone karty, czyli ten gość raczej jest świeżutkim graczem FIFA 18.
Ronaldinho, no prosto w Sergio Ramosa chyba nawet dostał w klejnoty Hiszpan, ale jeszcze jest Ruud Gullit, spróbujemy teraz się zabawić, no ale za lekki był ten wolej. Może siądzie nawet główka po rzucie rożnym, no bo przecież tutaj, tak jak w prawdziwym futbolu, główki jeszcze czasem działały. Jest Thierry Henry na krótkim słupku, Henry prosto w poprzeczkę, na szczęście piłka jeszcze pod nogami Gullita. Znowu dostał Salah i Ronaldo Nazario także nie dał rady dobić. Jest Ronaldo Nazario i przyspieszenie Brazylijczyka. Ronaldo Nazario. Za słaby był to driven, ale jeszcze piłka pod nogami Brazylijczyka. 1-0 po drivenie. No nie mogło być po prostu innego scenariusza po takim powrocie do FIFA 18. No ale cóż, myślę, że to nie jest ostatni driven w tym meczu. Muszę przyznać, że fantastycznie wybiega mój przeciwnik obrońcami z własnego pola karnego. Ronaldinho! I jest driven. 17, 18 minuta i 2-0 słabszą nogą Ronaldinho bez problemu. Trzeba przyznać, że mój przeciwnik nie grzeszy poziomem, jeżeli chodzi o umiejętności w tej grze, więc może spróbujemy jakiegoś ekwilibrystycznego zagrania a la przewrotka Ronaldo Nazario, no ale prosto Van der Sara, niestety. Leci kontra, spróbujemy pojechać na klepę Ronaldo do Henriego, który już wychodzi, mamy dużo przestrzeni i spróbujemy teraz strzału z woleja. Ach, Henry prosto w słupek, jeszcze Ronaldo Nazario dobijał, no ale właśnie Henrym takie woleje po Rainbow Flick FIFA 18 wchodziły bardzo często. Jakby to delikatnie powiedzieć, chyba miałem troszeczkę przewagi nad moim oponentem i ta teza, którą postawiłem na starcie, że to jest raczej nowy gracz, który tam pewnie dostał FIFA 18 za darmo od starszego brata czy coś, no chyba ona się jednak sprawdza, to tak mi się przynajmniej po tych statystykach wydaje. Nie udaje mi się w tym meczu strzelić po rzucie rożnym głową, więc może teraz spróbujemy przed pole karne do Ronaldinho, Ronaldinho! I Valencia wybija głową. Myślę, że gdyby jego tam nie było, to chyba Van der Sar nawet by sobie nie poradził z tym strzałem. Ojojoj, to nie wróży dobrze, to nie wróży dobrze, ale jest Van der Sar. Zamyśliłem się teraz przy tej akcji, w ogóle zapomniałem, że przecież mój rywal także może atakować w tym meczu, no ale skończyło się na strachu. Gullit do Ronaldo, do Ronaldinho i klepa brazylijska z powrotem do Ronaldinho. Wychodzi Ronaldo, może spróbujemy się zakręcić na skrzydle i proszę bardzo, wrzutka Raboną do Patryka Vieiry, ale zablokował to Marcelo, no i przynajmniej tyle żeśmy zobaczyli w tej akcji, że to była ładna akcja. W FIFA 20 takiego czegoś raczej byśmy nie ujrzeli. Nie udało się strzelić porożnym głową, nie udało się strzelić porożnym sprzed pola karnego, to może teraz Thierry Henry! Wyszła ta przewrotka, ale nie weszła do bramki, z tym, że jest jeszcze Ronaldo Nazario i mamy 3-0. No nie udaje mi się strzelić dzisiaj ładnej bramki, ale przynajmniej strzelam jakiekolwiek bramki. Koniec meczu. No nie ukrywam, że troszeczkę żałuję, że już się skończył, bo nawet nieźle bawiłem się przy tym powrocie do FIFA 18 i to nawet pomimo tego, że mój rywal troszeczkę odstawał ode mnie poziomem, no ale przede wszystkim to konstruowanie akcji i tak było przyjemniejsze od tego, co mamy obecnie.
Ten skromny mecz przeciwko rywalowi, który delikatnie mówiąc nieco odstawał ode mnie poziomem, ukazał wyższość FIFA 18 nad chociażby 19 i 20. Gdyby to była 19, to strzeliłbym temu gościowi 10 bramek z woleja po El Tornado. Z kolei gdyby to była 20, to ponieważ w niej nie działa praktycznie nic, strzeliłbym mu 10 bramek na pustą. No a w 18 działało jednak wszystko po trochu. Ja tutaj próbowałem i główek, i strzałów przewrotką, i uderzeń z woleja, itd., itd. To nie było tak, że te ekwilibrystyczne zagrania zawsze znajdowały drogę do bramki, zwłaszcza przeciwko dobrym graczom, ale jednak one działały i zawsze był cień szansy, że na przykład nasze uderzenie z 25 metrów znajdzie drogę do bramki. Dokładnie tak, jak ma to miejsce w prawdziwym futbolu. Zresztą sporadycznie dało się strzelić w tej grze gola nawet z ponad 40 metrów, no a jak wiemy, aktualnie takie zagrania są niewykonalne. No i ostatni aspekt na zakończenie, tryb kariery. Franek Dolas i jego Ben Brereton, który rozwinął się do 88, no oraz cała reszta. Leonard w tym uniwersum był najskuteczniejszym pomocnikiem na świecie, ale jego cena rynkowa i tak zawsze wynosi 3 miliony euro, a ocena ogólna stoi w miejscu od kilku lat. Lecz jak wiadomo, jednak nie przeszkodziło to, by ta kariera była ciekawsza od tego, co mamy obecnie, no bo przede wszystkim ciekawszy był gameplay. Z tym, że jesteśmy oczywiście pewni w 100%, że już niebawem, na początku października, to wszystko zmieni się na jeszcze lepsze wraz z pojawieniem się FIFA 21. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!